Kierowcy ze Świętochłowic odetchnęli z ulgą. Zakończył się remont na Metalowców. Ulica wraz z rondem Jana Pawła drugiego została gruntownie przebudowana i udało się to zrobić nawet przed terminem.
W tym mieście w zasadzie od dwóch lat nie to, że się udaje, tylko ciężko pracujemy na to, żeby inwestycje były realizowane, najlepiej takie zgodnie z czasem. W przypadku ulicy Metalowców mamy ją nawet przed czasem.
Były jakieś obawy, że się może nie udać?
Nie miałem żadnych obaw. Mieliśmy nadzieję, że uda się to nawet przyspieszyć, natomiast dla nas kluczowe było to, żeby przed pierwszym września, kiedy ten ruch tutaj się wzmoży, żeby ta ulica była gotowa.
Prace na tym blisko półkilometrowym odcinku rozpoczęły się na początku kwietnia, a przeprowadzała je świętochłowicka firma, Miejskie Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych.
Przede wszystkim chciałem tutaj podziękować władzom miasta za to, że zaufali spółce i, po, i dali szansę zrealizowania tak dużego projektu. Przebudowa ulicy Metalowców polegała na utwardzeniu nawierzchni pod ruch ciężki kołowy, to jest powyżej czterdziestu ton ruch, który dojeżdża tutaj do Huty Floriant.
Wzdłuż ulicy powstał także nowy chodnik i ścieżka rowerowa.
Cieszę się podwójnie z tej e, ulicy. Po pierwsze jako kierowca, bo nim jestem. E, Kolejna droga w Świętochłowicach e, zrobiona na nowo. I jako rowerzysta, bo jest to tutaj w tej chwili najlepszy kawałek ścieżki rowerowej i takie ścieżki w Świętochłowicach będziemy robić kolejne.
To była największa inwestycja drogowa w tej kadencji świętochłowickiego samorządu. Jej koszt to ponad trzy miliony złotych, z czego ponad dwa i pół miliona to dofinansowanie z budżetu państwa.
Ta inwestycja powstała również dzięki przychylności wojewody śląskiego Jarosława Wieczorka, ponieważ z Funduszu Dróg Samorządowych dostaliśmy tak naprawdę osiemdziesiąt procent dofinansowania, za co jestem wdzięczny władzom. Jestem przekonany, że to jest ten początek bardzo dobrej współpracy z władzami regionu.
Dzięki współpracy z firmą ArcelorMittal udało się także przebudować przejazd kolejowy przy hucie. Spółka sfinansowała bowiem jego remont.